Dobra. Już zacząłem układać kamienie na planszy. Mm. Początek tej gry jest normalny. Biały zagrał pincera, czarny wyskakuje. No i teraz myślę, że to, co czarny mógłby, o czym czarny mógłby pomyśleć, to przepchanie dalej białego. Być może czarnemu nie podobał się taki scenariusz, bo sobie myślał, że to jest wpychanie białemu terenu po czwartej linii i to rzeczywiście jest satysfakcjonujące dla białych, że białe dostają tyle terenu, ale teraz kamień na G trzy stoi zbyt blisko siły czarnego i czarne mogą go skutecznie zaatakować, więc to by była jedna możliwość. A druga możliwość to taki agresywny atak od drugiej strony, tak jak w partii. Czarne zagrały. No i teraz pytanie, co robić? Musimy wyjść swoimi y, dwoma kamieniami, bo jak nie wyjdziemy nimi, to nas zamkną. To w następnym ruchu y, białe zagrają po prostu na F pięć i nas zamkną. I jeżeli chcemy wychodzić, to musimy się zastanowić, którędy. Bo ja tutaj widzę dwie opcje. Albo F pięć, albo G cztery, albo może jeszcze G pięć, tak skoczyć luźno. To która opcja się najbardziej podoba? Mm. Zależy od tego, które kamienie chcemy atakować, które chcemy, żeby były słabe i żebyśmy je atakowali, a które możemy wzmocnić. W tej chwili, kiedy czarny gra na G cztery, to wydaje się, że atakuje kamień na dole, ale tak naprawdę czarny mówi co innego. Czarny mówi, że on może wzmocnić kamień na dole po to, żeby później zaatakować kamienie po lewej. Bo należy uderzyć w ten kamień, którego się nie chce atakować, bo zawsze uderzenie wzmocni przeciwnika. No i zobaczmy, jak to się stało w grze. W grze biały wstał, uderzył, no i w tej chwili już, już dół białych jest, jest bardzo wzmocniony. Zysk, jakie czarne mogą z tego mieć, to możliwość przyatakowania grupy po lewej stronie, grupy narożnej białych. Ym, opcja, która mi się trochę chyba bardziej podoba, to jest wydłużenie na F pięć, żeby nie wzmacniać za bardzo tego kamienia na dole. Jeżeli teraz biały i tak postanowi zagrać na dole, to my będziemy mieli wię-, będziemy bliżej tych kamieni po lewej stronie i będziemy mogli położyć na nie większą presję niż w grze. A jeżeli białe odpowiedzą tam z lewej strony, no to wtedy już możemy dość agresywnie zaatakować kamień na dole i zrobić mu dużą krzywdę. Spójrzmy na grę. Gra też to jest jak najbardziej normalne rozegranie. O, i teraz się zrobiła ciekawa sprawa, bo yy, czarny chce pójść do rogu. Dlaczego? Czarny widzi, że w jego kształcie jest słabość, że wypadałoby się połączyć, ale nie chce tego zrobić w taki pasywny sposób. Chciałby to zrobić jakoś bardziej aktywnie, jednocześnie zabierając narożnik białemu, a biały na to się nie zgodził i dokonał kontrataku. I teraz mam pytanie, dla kogo to jest lepszy rezultat? Co sądzicie? Jak wam się podoba?
Hmm. Dla białych. No, mi też się podoba dla białych, rzeczywiście. Ym, dlaczego dla białych? Możemy, nie wiem, czy uda mi się zrobić tutaj jakieś ładne tewari, czyli odwrócenie kolejności ruchów. No ale wyobraźmy sobie, że na przykład nie ma tych dwóch kamieni, że nie ma... Mm, dajmy na to... Oj, przepraszam, chyba mój internet...
Czy tylko ja słyszę takie straszne dziwne dźwięki od Siasia?
To możliwe, że nie, dlatego że ja mam... Ym, czy mnie słychać? Bo...
Teraz tak, ale przed chwilą było coś strasznego, było słychać takie, nie wiem, jak cięło się.
Tak, tak, tak. Znaczy, bo ogólnie ja mam dzisiaj jakiś dziwny problem, bo w moim domu, w którym jest, znaczy nie moim, w domu, w którym mieszkam, nie ma dzisiaj internetu, więc łączę się poprzez dane komórkowe i to może być niestabilne połączenie niestety.
A okej, to czy mógłbyś, Siasiu, tylko powtórzyć poprzednie zdanie, zanim się wtrąciłam?
Tak, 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 tak. Tak.
Dzięki, przepraszam za wtrącenie się.
Ym, no więc mówiłem, y, mówiłem to, że chciałbym dokonać jakiegoś tewari, czyli zamienić kolejność, y, zamienić kolejność ruchów albo porównać ten kształt z jakimś kształtem, który nam będzie łatwiej zrozumieć. To może usuniemy sobie raz, dwa, trzy kamienie białych, trzy kamienie czarnych i spojrzymy na taki rezultat. Tutaj widzimy, co się dzieje. Biały po prostu dostaje teren po czwartej linii, czarny dostaje ścianę. Czwarta linia, mówi się, że czwarta linia to linia zwycięstwa. To jest chyba dobre rozegranie dla białych. No i później musimy do tego dodać taką wymianę, która jest dobra dla białych, ale niewiele zmienia. Taką wymianę, która też jest pewnie dobra dla białych, ale później też taką wymianę, która jest dobra dla czarnych. Czy nam coś mówi to tewari? Nie wiem i nie wymyśliłem lepszego, ale tak czy siak wydaje mi się, że ten teren białych po czwartej linii powinien tutaj biał, białych, białych raczej radować. Czarny teraz zagrał tenuki mm, i biały wchodzi do rogu. Dobrze. A, no i właśnie, tu jest jedna z, ważny, z ważniejszych rzeczy w tej grze. Ten ruch czarnych to nie jest joseki. Joseki to wydłużenie. Dlaczego? Ten ruch to nie tylko jeśli chodzi o to joseki, ale tak ogólnie. <clears throat> Ten ruch doprowadza do takiego dziwacznego kształtu, bardzo rzadko spotyka, spotykanego w go, w którym dwa ikkentobi są tuż obok siebie. I w tym kształcie jest bardzo ważne, żeby być pierwszym, który wejdzie w pomiędzy ikkentobi przeciwnika. I może się wydawać, ale po co? Przecież i tak nie rozetniemy. No i owszem, rozciąć nie rozetniemy, ale utworzymy punkt cięcia.
I do tego zrobimy to wszystko w sentę. Biały powiększy swój, y, swoje terytorium narożne, utworzy punkt cięcia w kształcie czarnych, a może jeszcze jakiś tutaj dodatkowy punkt cięcia na Q trzynaście, nie? Także jeżeli biały tutaj zagra, to będzie bardzo zadowolony. Z drugiej strony, jeżeli to czarny zdąży tutaj zagrać, no to wtedy nagle w kształcie białych są punkty cięcia i biały musi wtedy odpowiedzieć. I wtedy czarny jest w miarę zadowolony. W każdym razie na pewno po tym, jak czarny zagrał to uderzenie niestandardowe, to biały natychmiast powinien wchodzić w środek i tworzyć punkty cięcia w kształcie czarnego, jednocześnie ubezpieczając swój narożnik. To było bardzo, bardzo wartościowe. I, mm, a czy J pięć teraz to za szybko? E, jeśli chodzi o białego czy o czarnego? E, pyta, pyta Budda. Czy, mm, czy J pięć za szybko? Biały, aha. Ym, w grze, a w grze biały w ogóle zagrał gdzie indziej. Znaczy na pewno najpierw trzeba wejść, bo to jest, bo to jest po prostu bardzo, bardzo wartościowe i można to zrobić w sentę. I teraz jest pytanie, czy grać białymi J pięć. To jest duży ruch. Takie zagięcie, takie zakręcenie jest zawsze bardzo dużym ruchem. Jest też nastawione na mojo. To mojo to mi się trochę tutaj nie do końca widzi ze względu na silną pozycję czarnych. Więc biały rzeczywiście chce tutaj sobie rozbudowywać formację na dole, ale y, kamienie czarnych w prawym górnym narożniku na pewno będą przeszkadzały w utworzeniu tej, w utworzeniu wielkiej formacji. Więc nie wiem, czy to jest największy ruch na planszy. Mnie się wydaje, że może być więcej wejść na tę górną bandę czarnemu, bo tam jest jeszcze tyle wolnego miejsca. To zwróćmy uwagę, jak dużo. Tam jest trzy, pięć, siedem, dziewięć, jedenaście wolnych przecięć. To jest pusta banda. Jeżeli czarne tam zagrają, będą miały wielkie mojo. Ostatnia duża pusta banda. To myślę, że tam warto zagrać. Mm. Natomiast ruch na J pięć też jest duży, ale chyba jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz. Ehm... Biały zszedł. No i to był, to był na pewno błąd, bo teraz to czarne mogą tutaj sobie wejść i kształt czarnych już nie ma takich słabości, jakie miałby, gdyby to biały tam zagrał. Czarny zamiast tego odszedł, no i ja tutaj mógłbym powtarzać wielokrotnie o tym, jak to biały powinien wchodzić, a w sumie może, może nie tylko wchodzić, może można też zagrać Hanę i tak zniszczyć kształt czarnych. Także też jest taka opcja, też jest taka opcja, może nawet lepsza. No ale obaj gracze tego nie grali, więc, więc przejdźmy nad tym do porządku dziennego i nie, nie mówmy cały czas o tym samym. Gdzie w partii zagrały białe? Białe zagrały... Chyba znowu się tnie internet, nie jestem pewien, bo naciskam na K G S i nic się nie dzieje. <clears throat> Dobrze. A, dobra, bo teraz właśnie białe zaczęły rozszerzać tą swoją, tę swoją e, dolną bandę. Duże.
E, może tak. Znaczy z pominięciem, z pominięciem mm, te, tego ruchu, który jest tak strasznie ważny. Ehm, czy mnie słychać? Hmm. Czy mnie słychać? Dobra, okej, okej.
Tak, tak, teraz słychać.
Dobrze. Jej, będzie nagranie z tej lekcji, na szczęście, i tam mnie nie będzie cięło, bo to nagrywam sobie lokalnie. Więc jeżeli czegoś nie było słychać, to zawsze będzie można sobie dosłuchać. Kanał bydgoskiego turnieju jako takiego zostanie już na dniach utworzony i tam wtedy będzie to nagranie dostępne. Można grać tutaj, rzeczywiście rozszerzać się białymi na dole. Można też próbować jakoś inwadować, ale teraz to już trochę ciasno, więc nie jestem pewien. Spójrzmy na partię. Aha. Kopnięcie. To ma sens, jak najbardziej. O, i czarny podszedł z drugiej strony. To jest niespotykane. Teraz biały pewnie najlepiej by zrobił, gdyby po prostu zagiął ten kamień po prawej stronie. To wygląda zupełnie jak y, Joseki, które wszyscy znamy. Biały ma hoshi, czarny podchodzi, biały odskakuje. Tylko że do tego Joseki zostaje dodana wymiana A na B. I ruch białego w B jest bardzo przydatny, on wzmacnia narożnik, a ruch czarnego w A nie wiadomo co robi. Także z tego moim zdaniem biały powinien być zadowolony. I to, była najpro-, to było najprostsze rozegranie. Zamiast tego biały zdecydował się ym, zabezpieczyć narożnik i za tym też stoi bardzo mądra myśl, bo biały nie chce dać czarnemu zbyt łatwego, zbyt dużo przestrzeni tutaj, żeby czarny się nie zbudował na dole i żeby cały czas na niego kłaść presję. Czarny w tej chwili gra, wychodzi tamtym kamieniem i biały zagrał tenuki. I to mnie zdziwiło, bo przecież możemy po prostu zagrać na O cztery i znowu mamy tak samo jak w Joseki, jak w znanym nam wszystkim Joseki, chyba znowu mnie zacina, a niech to. Mm, tak?
No teraz jest okej.
Aha, dobrze.
Tak.
To zaraz, to dlaczego nie działa mi skrót klawiszowy? Ehm, dobra. Mm, w każdym razie chciałem powiedzieć o, o tym Joseki, że to wygląda zupełnie jak to Joseki, do którego została dodana wymiana A na B. No więc biały nie ma powodów, naprawdę nie ma powodów do niezadowolenia. Zamiast tego biały rozpoczyna atak agresywnie, ale może też można, to jest inny plan. I czarny nie chciał, nie chciał rozdzielać białego, bo bał się, że, te, że ta walka po prostu będzie dobra dla białych. I to była dobra intuicja czarnych, ale biały właśnie. I to był błąd białego, że biały się po prostu połączył i umożliwił czarnym połączenie się górą, yy, zabezpieczenie swoich kamieni. Zamiast tego biały powinien chyba z zimną krwią iść w tę walkę i rozdzielać czarne. I znowu, jeżeli czarne będą rozdzielać białe, to walka, która nastąpi, wcale niekoniecznie będzie łatwa dla czarnych. Myślę, że tak można było uzyskać lepszy rezultat niż w partii. W partii biały po prostu, po prostu się zabezpieczył, czarny się zabezpieczył.
Może wszyscy zadowoleni, nie wiem, na pewno jakiś kompromis. Biały teraz inwaduje. Można jak najbardziej. E, tylko że tę inwazję zazwyczaj się kontynuuje tym ruchem. Czarny wchodzi, żeby nie dać... A, ha, ha, ha! W ogóle to śmieszne, dlatego że to jest ten ruch, o którym mówiłem, że jest taki zły i że nie należy go nigdy grać, tak? To jest dokładnie to samo, co, co po prawej stronie przecież, więc dlaczego teraz białe grają ten karygodny ruch w postaci Ikkentobi tuż obok Ikkentobi czarnych? No otóż dlatego, że teraz białe tutaj nie walczą z czarnymi jak równy z równym, tylko czarne są strasznie silne naokoło i białym zależy na stworzeniu sabaki, na stworzeniu lekkiego kształtu i niekoniecznie na ratowaniu każdego z kamieni. Dlatego białe wybierają takie rozegranie trochę lżejsze, trochę bardziej nieuchwytne. Ym... Tymczasem zagranie z gry pozwala czarnemu na taki, na silniejszy atak na grupę białych. Teraz białe, białe są cięższe. Białe muszą teraz uratować wszystkie swoje kamienie. A spójrzmy, co by się stało, gdyby biały zagrał na C czternaście. Wówczas oczywiście czarny wchodzi, żeby stworzyć punkty cięcia w kształcie białego, ale biały też nie ma się aż tak źle, bo wprawdzie poświęcił kamień w narożniku, ale zyskał całkiem ładny kształt na zewnątrz. To jest standardowe rozegranie. Takie jakby, powiedzmy, joseki. Mhm. Zamiast tego biały zagrał w ten sposób i czarny atakuje. Ym, no, jest to, jest to bardzo dobry atak. Czarny dostaje dużo na zewnątrz. Tego nie rozumiem. Zejścia na drugą linię. Jeżeli pchają nas od tyłu, to ja bym wydłużał, ja bym się cieszył. A tam na drugą linię, tam jest mało punktów. Po co w ogóle tam grać? To jest jakieś jose. Białe wtedy wyłażą i słusznie. Tylko właśnie, nie udało się białym wyjść w jakiś taki bardzo przyjemny sposób. I czy, czy to było w ogóle możliwe? Hmm. Pewnie lepiej było zagrać tak, bo w ten sposób już grozimy, że przeżyjemy na bandzie, więc jeśli czarny nas zamknie, to przeżyjemy, a jeśli czarny nas będzie próbował zabijać, no to wtedy wyjdziemy. Biały zamiast tego zagrał w ten sposób, no co, co umożliwiło czarnym rozcięcie białych. To byłoby bardzo groźne, czarny jednak tego nie zrobił. Czarny dał się białym połączyć i być może było to trochę nieoptymalne, ale tak czy siak biały ucieka i ma bardzo słaby kształt, taką, taką kluskę, znaczy bardzo bezoczny kształt, bardzo ciężki kształt, no ale biały nie dał się złapać, no więc w porządku. Wyszło, wyszło nie tak źle. Czarny być może tutaj pograł troszkę zbyt strachliwie, ja na miejscu czarnego na pewno rozważałbym próbę zamknięcia białych. Nie wiem, jak ona by się skończyła, ale wydaje mi się, że białym nie będzie tak łatwo. Że czarny tutaj jednak nie są takie łatwe do porozcinania, a jeżeli nie zamykania białych, to przynajmniej tworzenia tego wielkiego terenu. No ale rozumiem, że czarny był przestraszony ym, siły, siły przeciwnika i ym, możliwości ataku na grupę po lewej stronie, na tego, że biały może spróbować ją zabić. Więc teraz czarny postanowił wzmocnić tę grupę po lewej, ale ona nadal jest bezoczna. Jest to trudna sytuacja dla czarnych. Białe wyszły z całej sytuacji yy, na plus. Białe, białe wyszły dobrze, bo wylazły swoją grupą yy, i teraz to białe robią w centrum to, co chcą. Czarne wy, wyskakują, oczywiście, koniecznie trzeba. Mm, a, no i tutaj to był niestety zbyt agresywny ruch białych. Białe powinny były po prostu skoczyć i nie musimy się przejmować tym, że czarny bierze teren po piątej linii, dlatego że żaden to teren, ponieważ jest on otwarty z dołu i możemy po prostu wskoczyć na P osiemnaście i teraz te wspaniałe ruchy na piątej linii czarnych wyglądają głupawo, bo to są w zasadzie pola neutralne, one nie ograniczają żadnego terenu. Tam na górze jest siano, czarny nie ma tam co wziąć. E, więc nie trzeba było tak przyostrzać ruchem na L piętnaście. Teraz czarny rozciął i to była jak najbardziej słuszna decyzja, dlatego że grupa białych po lewej stronie jest strasznie ciężka, a jednocześnie nie bardzo ma oczy. Na bandzie, czy tam jest jakieś oko? Tak, na bandzie można zdobyć jedno oko, jeżeli białe zag... Zaraz, czy ja jestem głupi? Jak to jest? E, czy białe mogą tutaj zrobić oko? Czy ktoś umie to przeliczyć szybko i mi powiedzieć? Czy czarne mogą zabrać to oko takim wspaniałym ruchem? Czy też nie? Czy też istnieje jakaś kontra białych? Może na przykład tutaj skontrujemy. Hę? A nie, zaraz, przecież możemy w taki... Nie, w taki sposób nie skontrujemy. Hmm. To jak to skontrować? Może tak. Mhm. Tak, w ten sposób stworzymy oko. Mm, no dobra, wydaje się tak na pierwszy rzut oka, że rzeczywiście biały może zrobić oko. Ym, czy trzeba czarnymi A trzynaście jako pierwszy? Małpa nie działa. Małpa na pewno daje oko. Ym, no trudna sytuacja. Także, także nie wiem, nie wiem do końca, ale chyba białe rzeczywiście mogą stworzyć oko, więc ta grupa nie jest aż tak słaba. Ale tak czy siak, jeżeli będziemy próbowali wychodzić teraz kamieniem, kamieniem na górze, to wówczas czarne będą prowadziły atak na obie te grupy i to może być bardzo groźne, dlatego biały dość przytomnie nie szedł tak wariacko w ten atak, tylko poświęcił kamień. Po czym... Po czym co zrobił biały? Oj, no i chyba znowu mnie zacina, a nie dobrze. A biały po prostu zbudował kształt. Bardzo ładny kształt, bezpieczny. Ym...
Czy konieczny? Raczej tak, no raczej trzeba, zwłaszcza że też kładziemy pewną presję na czarne. Natomiast czarne zyskały trochę na górze i teraz możliwe, że gra nie jest zła dla czarnych. No i czarne zdążyły teraz zagrać ten ruch, który tak się świecił od już wielu minut. Każdy powinien chcieć tam zagrać. Biały, biały po prostu złapać ten kamień czarnych, biorąc dużo, dużo punktów, a czarny wyjść i tym samym zagrozić narożnikowi białych. Biały jest bardzo zdenerwowany, że czarny zdążył tutaj zagrać. Biały postanowił po prostu się wzmocnić, co ma sens. Mm, ale nie wiem, czy troszkę niezbyt, nie nazbyt tutaj polubownie biały zagrał. Być może biały mógł troszkę, mógł teraz zagrać gdzie indziej, na przykład zagrać ten olbrzymi ruch na górze. On jest naprawdę duży, on zabiera czarnemu mnóstwo. Biały tak troszkę spokojnie, no i później białym nie starczyło ostatecznie. A, ale się udało, no dobra, nie, nie, no to jeżeli czarny odpowiedział, to oczywiście, że tak, ale czarny nie powinien odpowiadać. Po co czarny ma odpowiadać, kiedy jest taki duży ruch na górze? Czy czarny boi się bardziej, że biały wskoczy tu? Czy bardziej czarny się boi, że biały wskoczy tam? Który wskok jest groźniejszy? A czy B? A czy B? Na górze czarny ma wielki teren do zagarnięcia, na dole w zasadzie nic. Więc bardzo dziwny wybór czarnego. Znaczy ja rozumiem, dlaczego czarny tak zagrał, bo mamy ten instynkt, żeby odpowiadać na ruchy przeciwnika. Ale czasami nie należy zupełnie odpowiadać na ruchy przeciwnika i możemy sobie po prostu porównać dwie sytuacje, że są bardzo podobne, ale widać, że na górze jest więcej do wzięcia, więc zamiast odpowiadać na ruch przeciwnika należało zablokować teren na górze. No więc biały, biały tam wlazł. O, dopiero teraz udało się to zagrać. Czarny na wszystko odpowiada. Także biały, biały jak na razie się cieszy. To jest trochę dziwne zagranie, bo ono nie bierze punktów. To lepiej zagrać na trzeciej linii i już wziąć punkty, a nie tak wysoko jak w partii i pozostawić czarnemu możliwość wskoczenia. Um, um, a i czarny wskakuje jeszcze dalej. Um, to jest ruch dość dziwny, ruch na pierwszej linii w momencie, kiedy są jeszcze ruchy na drugiej linii na przykład. To raczej ten na drugiej linii powinien być większy niż ten na pierwszej linii. I też czarne nie powinny odpowiadać. Czarne zupełnie niepotrzebnie odpowiadają. Ile czarne, yy, ile czarne zabezpieczają punktów, odpowiadając na ruchy białych? Ja tutaj jestem w stanie zobaczyć, że tak jeden, dwa, trzy, cztery, zaraz, czy znowu mnie, nie, mnie zacina, bo znowu nie widzę, co się pokazuje na K G S-ie. jeden, dwa, trzy, może maks cztery. A przy okazji czarne oddały białym dwa punkty. No to o co tu chodzi? Yy, dla dwóch punktów stracimy sentę, kiedy są takie duże ruchy, jak na przykład ruch na górnej bandzie?
Poza tym też dziwny ten wybór białych. Raczej należało podchodzić od góry i dopiero jeżeli czarne tutaj zagrają, to wtedy grać od dołu. A jeżeli czarne zablokują, to wtedy wchodzić od góry. A tak od razu tę małpę, raz, że to jest w ogóle gote, a dwa, że nawet jeżeli czarny odpowie, to ja nie wiem, co biały na tym zyskał. Tylko trochę wzmocnił czarnego, więc to było takie trochę wątpliwe rozegranie. Ta małpa nie groziła żadną dużą wyżerką terenu, więc czarne naprawdę nie musiały odpowiadać. O, a tutaj z kolei białe mogły pograć odważnie i tutaj z kolei czarne zyskały wiosę, bo białe mogły pełznąć dalej. I co, boimy się tego, że czarne tu wejdą? Przecież będą się musiały cofnąć, a białe wtedy wskoczą w teren czarnych. A jeżeli czarne będą blokowały teren, to będziemy mogli im wejść bardzo, bardzo głęboko, bardzo, bardzo głęboko. I to by była różnica mm, kilkunastu punktów. Kilkanaście punktów różnicy w porównaniu z tym, co w grze. I teraz jeszcze białe wzięły to. To nie jest nawet aż tak duże te, te dwa kamienie. To jest tam, nie wiem, raz, dwa, trzy, cztery, cztery punkty? Coś, coś w tym stylu. No, cztery punkty. Ruch za cztery punkty, mech. To prawdopodobnie większe są te ruchy na zewnątrz, albo na przykład małpa czarnych na dole. Małpa to jest ile warta? Zazwyczaj małpa to jest warta siedem punktów w sentę, tak? Więc na pewno to było znacznie większe niż cztery punkty w gotę, które biały wziął, biały wziął na górze. Dobrze jest trochę sobie porównywać te, te ruchy w końcówce i zastanawiać się, który jest większy, a niekoniecznie zawsze iść tak za tym, co się wydaje naturalne, za tym, co tak, um, nie wiem, że o, gramy sobie w tym miejscu, no to sobie gramy w tym miejscu. A tymczasem gdzieś indziej jest znacznie większy ruch. Później czarnemu się jakoś udało tutaj dość magicznie otoczyć w centrum sporo punktów i chyba dzięki temu czarne wygrały partię. Ale znaczy czarne wygrały partię, bo ta partia też była bez komi. Więc na planszy czarne wygrywały, ale nie, nie była to duża różnica. No ale jak to się stało, że tutaj czarne zdołały tyle, tyle zagarnąć? Prawdopodobnie... Aha, no dobra, no wszystko wydaje się, że białe nie popełniły błędy, błędu, tylko że teraz nie wiem, czemu białe nie grają Hanę i nie kładą presji na kamień czarnych. Zamiast tego tak troszkę uciekają od miejsca walki, co pozwala czarnym na wzięcie dodatkowych czterech punktów. Mhm. Znowu zacina mi K G S-a. Um, w ogóle to tak, za tydzień ja będę już u siebie w Warszawie w domu i tam internet będzie lepszy niż tutaj. Więc jakieś przyszłe lekcje będą w lepszej jakości. O, biały zdążył tutaj zablokować. No to jest jakaś magia. Przecież czarny mógł to zrobić w sentę. Jak czarny mógł o tym zapomnieć? Siedem punktów stracił, tak zupełnie jakby nigdy nic. Grając jakiś nieduży ruch w centrum. Hmm.
No nie. Co ten K G S? Co ten internet? Mm-hmm. Czy mnie słychać? Prawdopodobnie mnie... A nie, może mnie słychać. Dobra. Biały na pewno się bardzo cieszy, że zagrał tam na dole i zabrał czarnym siedem punktów. Tak zupełnie za darmo. No i później były też jeszcze jakieś błędy. Na przykład tutaj tym ruchem na F dwanaście biały zabiera czarnym jeden punkt, ale kończy w gotę, bo musi się, musiał się później zabezpieczyć w B. To zamiast tego lepiej było grać, grać ten ruch, który też zabiera czarnym jeden punkt, ale przy okazji dodaje białym jeden punkt i jest w sentę, a jak czarny zagrał, to czarny skończył w sentę, no więc to było znacznie większe. Dobra, no i później toczyło się, toczyło się Jose i w końcu partia się zakończyła. Było bardzo blisko, ale nie było komi i czarne wygrały. To chyba tyle, jeśli chodzi o mój komentarz do tej partii. Natomiast możliwe, że są jeszcze jakieś pytania, to wtedy bardzo zachęcam i zapraszam i yy, zamieniam się w słuch. Albo we wzrok, jeżeli akurat napiszecie na K G S-ie zamiast odciszyć mikrofon i powiedzieć. Yy, czy nie lepiej mała małpa? Yy, ani zaraz, nie, to jest dawne pytanie. To jest, to jest dawne pytanie. A w ogóle to jeszcze jedna rzecz. Jak to się stało, że czarny tutaj się połączył? Aha. Jak czarny zagrał tutaj, to biały mógł rozciąć. Biały mógł rozciąć czarne kamienie. Wyszłoby lepiej dla białych, gdyby rozciąć. Dobra, nie słyszę w tej chwili żadnych pytań, więc możliwe, że to będzie tyle, jeśli chodzi o tę partię. Ym, jaka stąd najważniejsza nauka? Hmm, jaka stąd najważniejsza nauka? Um, myślę, że najważniejsza rzecz to jest, to jest z otwarcia. Że należy wchodzić na Q piętnaście y, i tworzyć czarnym punkty cięcia. Jeżeli mamy takie dwa ikentobi, które są koło siebie, to jest bardzo ważne, kto pierwszy tam wejdzie w środek i kto utworzy przeciwnikowi punkty cięcia, a sam będzie zabezpieczony. Um, tak, mówię, mówię o tej sytuacji, tak. Y, jeszcze jedna nauka, kiedy, kiedy nas tak uderzają, no to po prostu wy, fajnie jest, fajnie jest zagiąć i, i, będzie, i będzie biały szczęśliwy. Zagiąć na O cztery. Nie ma powodów do niezadowolenia. Mm. No i nie wiem, co tam jeszcze. No był jeden over, overplay białych na górze, który dał czarnym odciąć biały kamień, a później było trochę błędów w wiosce po obu stronach. No ale taka ładna, ciekawa, wyrównana gra. Także no nie wiem, ode mnie to tyle.
I jeżeli nie ma pytań, to będziemy kończyli na dzisiaj. Dzięki, jeżeli nie było czasami słychać, to nagranie będzie dostępne i możecie sobie dosłuchać wtedy. A na teraz to tyle. Dobrej nocy. Cześć.